No i słuchajcie, jestem z powrotem. Miseczki są e, przygotowane. W miseczkach jest karma Yarrah. Proszę bardzo, tak ona wygląda w środeczku. Pro, o, słyszycie? Nasza tutaj jedna z seniorek rodu, proszę bardzo, jak się cieszy. No więc chyba zapaszki są dobre, ponieważ Nukusia bardzo, ale to bardzo nie może się doczekać, kiedy dostanie jedzonko. No to lecimy w takim razie z miseczką dla naszej najstarszej dziewczyny, czyli dla Melusi. Tutaj to, co widzicie białe, to jest biotyna, bo podaję naszym pieseczkom biotynę. Proszę bardzo, Nukusia, przejdź. Masz, Melusiu. Zobaczymy, jak będzie jej smakowało, czy będzie wsuwała ze smakiem. No, słuchajcie, proszę bardzo. Chyba smakuje. Dobrze, to lecimy z resztą. <laughs> Bierzemy kolejną miseczkę. Tym razem niech miseczka powędruje do Grzywusi. Grzywusia, chodź. Chodź, Grzywusiu, Grzywusiu. Proszę bardzo. Pięknie wsuwają, czyli smakuje. No i teraz nasz najważniejszy tester, czyli Nukusia, która po prostu nie pogardzi dobrym jedzeniem. Idziemy, Nukusiu, na taras. Nukusia je na tarasie, ponieważ terroryzuje inne pieseczki. O, proszę bardzo, jak pięknie pada. Zobaczcie, to jest nasz taras z mnóstwem kwiatów, zresztą kwiatów miododajnych też, <laughs> bo jest lawenda, jest również szałwia, także jest taki ogródek kwiatowo-ziołowy. No i dajemy Nukusi jedzonko. Proszę, Nukusiu, zobaczymy, jak tobie będzie smakowało. No zobaczcie, wsuwa. Trochę ją na deszczu ustawiłam, więc ją cofnę tutaj pod kwiatki. No i je, chyba nie narzeka. No to idziemy do dalszych testerów, proszę bardzo. Zostały jeszcze trzy testujące mordki. To jest Bunia, ale teraz miseczka powędruje do Felicji, która była u nas adopciakiem, zanim była jeszcze Bunia. No i zawsze dostaje pierwsza. Proszę, Felutku, zobaczymy, jak tobie teraz jedzonko smakuje. Spójrzmy. No i zobaczcie, Felicja również wsuwa tą karmę. Zobaczymy, jak wyjdzie na koniec z tymi miskami, czy będą opróżnione. Dobrze, teraz leci miseczka dla Buni. Bunia, chodź. Bunia jest żarłokiem z budy, więc ona jest najmniej wiarygodnym testerem, ponieważ po prostu wsuwa wszystko. <laughs> No i Borysek, który jest dosyć kapryśny. Proszę, Borysku. Zobaczymy, jak nasze dzieciaki tutaj będą wsuwać to jedzonko.
Czy będzie im smakowało? No i na razie powiem Wam, jestem zachwycona. Karma spełniła swoje zadanie, przynajmniej jak do tej pory. Zobaczymy, jak to będzie później, w momencie, kiedy pieski już się do niej przyzwyczają, bo czasami wiecie, jak to jest, że w pierwszym momencie karma smakuje, a potem nagle coś się dzieje takiego, że jednak U, B, nie chcemy tego jeść. Zobaczcie, miski są puste. Melusia jest staruszką, więc nie ma już wszystkich ząbków. Mm, także jeszcze dojada, ale proszę, grzywka opędzlowała całą michę. Więc mogę powiedzieć śmiało, że karma wegańska Yarrah, nie wiem, czy to się tak wymawia, e, dla dwóch naszych suczek spełniła swoje zadanie, czyli możemy minimalizować, widać moje kroksy <laughs> różowe, czyli możemy jednak zminimalizować ilość kupowanego mięsa e, i posiłkować się tą karmą wegańską. Myślę, że z korzyścią również dla naszych psiaków, które obłędnie kochamy, bo są po prostu naszymi dzieciakami, członkami rodziny. E, Nie wyobrażamy sobie życia bez nich i nie wyobrażamy sobie, żeby karmić je jakimś dziadostwem, co pewnie ma wielu takich prawdziwych właścicieli i psiowych rodziców. Także cieszy mnie bardzo, że możemy wspomóc się tą karmą wegańską. Przepraszam Was tutaj za mały bałagan, ale jestem po zakupach i jeszcze nie zdążyłam ich mm, wszystkich uporządkować, bo musiałam nakarmić głodomorki. No i zobaczmy, głodomorki wsuwają. Bunia zjadła, ale tak jak powiedziałam, Bunia nie jest wiarygodnym testerem, bo Bunia po prostu zjada wszystko. Po dziewięciu latach spędzonych w, w, w budzie, w odosobnieniu. Nuka do siebie, nie wolno, Nuka! Nukusia też już zjadła, bo skoro weszła z tarasu, to po prostu zjadła. Borysek się zdenerwował, bo tak mu smakowało, że chciał wylizać miskę. A wracając do Buni, no Bunia po prostu mieszkała przez dziewięć lat w budzie, w odosobnieniu, więc jej naprawdę smakuje wszystko, bo przypuszczalnie no, nie dostawała ani dużo, w sensie wystarczająco, ani smacznie. No i zobaczcie, naj, nasz najbardziej kapryśny tester, czyli Borys Wel Borysewicz, proszę bardzo, wsunął całą miskę. Kochani, karma według naszych sześciu testerów zdała rewelacyjnie egzamin. Została pochłonięta, wsunięta w szamana zeżarta. I ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ e, cieszy mnie, kiedy możemy korzystać z jakichkolwiek alternatyw e, mięsa, które w dodatku są zdrowe dla psiaków, ponieważ e, pies nie powinien być wyłącznie na e, karmie mięsnej. Mm, dobrze jest, jeżeli dostaje różne fajne dodatki do tego, oleje i inne rzeczy.
W związku z tym polecamy po prostu kolejną alternatywę mięsnego jedzenia również dla naszych, dla naszych czworonogów. Więc nie wahajcie się, spróbujcie się, spróbujcie kupić tą karmę, przetestować ją dla Waszych psiaków, a może dzięki temu po prostu spożycie mięsa również spadnie. Trzymam za Was kciuki, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, pa pa.